Notebook L M właśnie dodał możliwość generowania fiszek oraz testów, co na pewno będzie przydatne w nauce. E, Przejdźmy do utworzonego wcześniej notatnika. W sekcji Studio pojawiły nam się właśnie te dwie nowe funkcje, jak fiszki i testy. Możemy po prostu kliknąć i wygenerować w ustawieniach domyślnych lub dokonać podstawowej edycji parametrów, e, wybierając mniejszą, większą liczbę e, fiszek, poziom trudności oraz e, skupienie się na danym temacie. Identycznie to wygląda w przypadku testów. Na dole mamy już wygenerowane fiszki. Otworzymy sobie i zobaczymy. Mamy już pierwsze pytanie. Zastanawiamy się nad jego odpowiedzią i klikamy odpowiedz. Mamy przygotowaną odpowiedź na drugiej stronie karty, a jak na standardowych fiszkach, jeżeli pytania nie rozumiemy, tudzież odpowiedzi, możemy poprosić o wyjaśnienie. Czekamy na wyjaśnienie. Wyjaśnienie pojawi się w głównym oknie czatu. Jak widzimy, uzyskaliśmy odpowiedź. Możemy sobie zobaczyć, o co dokładnie chodziło w danym pytaniu. Ale wróćmy do studia i testów, które się pojawiły, które też są bardzo przydatne i ja osobiście lubię korzystać z testów do nauki. Otwórzmy sobie testy. Widzimy pytanie, odpowiedzi. Możemy uzyskać podpowiedź do danego pytania. Wybieramy odpowiedź i jakby otrzymujemy od razu informację, czy ta odpowiedź była poprawna i jak w przypadku fiszek możemy również poprosić o wyjaśnienie. Dodatkowo takie przygotowane materiały możemy też udostępnić dla ucznia, jeżeli będzie taka potrzeba przeprowadzenia testu na przykład w klasie.